Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj zagramy sobie w Minecraft Survival, więc chyba możemy lecieć, okej. Jesteśmy na moim świecie i moi drodzy, ktoś mi ukradł niektóry item. Mam tu żelazo, jak widzicie. Mieliśmy hakera na serwerze i mamy inny teraz serwer. Ja wam nie mówiłem, ale dobra. Robię sobie w takim razie kill off. Robimy jeszcze sobie siekierkę. Nie mam drewna już. To poczekajcie. To ja może wyjdę na powierzchnię. A mam, patrzcie, ile mam węgla. O Boże, że się kopałem tu, to poczekajcie. To wyjdziemy sobie w takim razie do góry. A wy zostawcie koniecznie łapkę w górę, bo ja nie mogę nagrywać w wakacje, dlatego nagrywam to... Czekajcie, który dzisiaj? 26 czerwca, a wy to gdzieś za miesiąc pewnie oglądacie dopiero, więc... No. Tak, kamerka już będzie zawsze, znaczy chyba, że coś nie będzie ogarnięte, ale może będzie zawsze. Nie ma green screena teraz, bo aktualnie nie jestem u mnie w domu, tak zupełnie. Dlatego, że mówiłem, że w sumie ja też teraz do końca nie mogę nagrywać, ale... Moi drodzy, trochę ścitujemy. Time set 1000 zrobimy. Jak widzicie, mam tu pluginy, dlatego pokazuję. Możemy na przykład sobie zmienić nickname. Ja zmieniłem na Herobrine, to było naprawdę dziwne. Okej. Kurczę, mogłem to w sumie nagrać takie, bo ja trollowałem Filipa, ale nie nagrałem tego filmu. Kurczę, mogę to później nagrać. O nie, zombiak, co? Okej. Okej. Nie! Wybuch! W naszej wiosce. Czekaj, ja tu nie pamiętam, czy ja tu ustawiałem spawn pointa ustawię sobie tylko. Jesteśmy na wersji 1.16.1. Jest to, okej, jestem sam teraz na serwerze, ale potrzebuję dużo bardzo drewna. No dzisiaj sobie trochę pogram, dzisiaj mogę więcej odcinków ponagrywać. Co prawda mam zakończenie roku szkolnego. Możecie napisać, w sumie macie tak samo, jak wam poszło, czy mieliście czerwony pasek, czy nie. Powiem wam, że ja miałem, ale tylko jakimś cudem. Nie myślę, że ja się dobrze uczę. Aż tak nie. Wręcz się nie cierpię uczyć, ale...
No tak wyszło po prostu jakoś. No to moi koledzy właśnie też nie lubią się uczyć, no ale mają te czerwone paski i wy możecie też napisać, a ja zbieram może też jagódki, mogą się w sumie przydać. Jagódki? Jagódki są bardzo potrzebne, dobra. Nie wiem, wiem, że nie powinny się kopać w dół. Ej, w ogóle ja jedzenia nie mam prawie, mam tylko te jagódki, ale bym potrzebował jedzenie. Takie skrowe. No dobra, mamy już te jagódki. Dobra, ja się kopię w dół, trudno, jak najwyżej, a nie jakiś lag był. Okej. Idziemy w takim razie na... Okej, idziemy na tą kratkę. Idziemy na 10, bo ja na 10 umiem znaleźć diamenty często. Zombiak! Ups! Nie! Nie! Ej! Poczekajcie, nie! Ups! Wiecie co ja zrobię? O Jezus. Ja tam nie wracam, moi drodzy. Bo masakra. Okej, mamy żelaza więcej. Właśnie się nam przyda. Okej, ja idę niżej. Idziemy na 10. kratkę. Jak słyszycie jakieś dźwięki, to się tym nie przejmujcie. Bo chyba trochę słabo jest słuchać, bo ja głośno mówię trochę. Możecie napisać, czy to jest za głośno, czy nie. Dobra, a ja idę po diamenty w takim razie. O ja, to jakiś lag. Okej, ja w takim razie wezmę sobie to i zjem. Żeby mi się trochę życie. Ale tam była masa, no wpisałem komendę back. A backup? Właśnie. A nie, nie ma backupu, nie ma ale mogę zrobić backupy. O, jest więcej żelaza. Może już zrobimy nawet sobie zbroję. Znaczy, nie mówiłem, że chcę dzisiaj znaleźć diamenty, ale już mam kamienne rzeczy. Nie straciłem po prostu. A nie wiem dlaczego skip inventory w ogóle, no. Najwyżej później się, poczekajcie, false. No, okej.
Czekajcie, weather muszę na chwilę clear zrobić. Mamy taką komendę jak fly, ja jej nie będę używać, i fly speed. Ale jakby się patrzcie, fly pisze, poczekajcie. Fly, enabled, disabled, to a nie, teraz, co mogę latać? Okay. O nie. Poczekajcie, to wyłączę to. Po co mi się screen? Aha, bo ja F2 wciskam.
Narrator, OFF.
<laughs> Włączył mi się narrator przez... Diamenty, proszę bardzo, moi drodzy, mamy diamenty. Jak dużo tych diamentów jest. Ups, nie, nie, nie chcę jeszcze zginąć. Okej, mamy diamenty, ale to jest normalnie chyba szczęście. Ile mamy ich? 8, łocie. Okej, więc ja stawiam crafting i zrobimy sobie patyczki. Miałem jeszcze zrobić przecież siekierę lepszą. Ale ja już robię kilof diamentowy. Okej, w takim razie ja robię jeszcze więcej patyków i zrobię jeszcze sobie w sumie mieczyk, bo mieczyk też mi się mega przyda. Oj, ups. Nie. Czekajcie. A, bo ja mam piec, poczekajcie, mam piec, więc sobie w sumie przepalmy żelazo jeszcze. Właśnie mamy... Czekaj. Czekajcie, ja tutaj to tak zrobię, żeby już żadne... Nic mi się tu nie trafiło, okej. Więc ja w takim razie robię coś takiego. I kopiemy ten obsydian po 1000 latach wykopujemy obsydian. Pytanie, czy jest tu lawa. Nie, nie ma lawy. To spoko. No to będziemy mieć enchanting chyba table. No, mój kolega raczej o tych godzinach jeszcze śpi. Znaczy, nie, o 9 w sumie wstaje, no to jest fakt. Okej. O, tutaj też postawię, więc zbierzemy sobie Czekaj, ile jest na portal? To okej, na portal ogarnę później obsydian. Na początku chcę tylko ten obsydian, tylko że tu jest chyba lawa, albo nie wiem, nie wiem, czy tu jest lawa. Ups, jest! Była lawa, ale mamy obsydian. W sumie jest spoko, okej. Mamy więcej żelaza jeszcze. Okej, więc ja położę jeszcze może crafting i zrobię sobie, wiecie co, okej, mamy jakąś część zbroi, bo wtedy byliśmy tacy no słabi dosyć. Okej, ja zrobię jeszcze sobie łopatę, bo mnie stać na łopatę, to zrobię to. Aha, w sumie zrobię sobie już od razu lepszą łopatę, albo jeszcze na enchanting, ale to mi może jeszcze wystarczyć. Okej. Okej, więc do Netheru nie pójdziemy na bank w tym odcinku, ale mamy diamenty, już mamy tyle. Ja bym chciał dzisiaj jeszcze enchanting zrobić. A jakbym jeszcze diamenty znalazł. Znaczy ja chcę jeszcze diaksy znaleźć. Okej. Czekajcie, bo tu jest jakiś cave. Fajny. A tutaj diamentów chyba nie ma. Z tego, co mi się kojarzy, diamentów tutaj. A ja miałem iść na 10. kratkę i zboczyłem. Czy co? Dobra, na dzisiaj już chyba koniec będzie tych diamentów i tak dalej. Ej, patrzcie, jak my mało w ogóle... Ej, ja nie chcę wyjść tędy. Czekajcie, ja nie wyjdę chyba. Musimy to zbadać. Bo wiecie co? Robimy na chwilę coś takiego. Okej, robimy coś takiego w sumie. O, mamy więcej żelaza, właśnie to mi było. No, więc jeszcze żelazo jest, to spoko. Spoko, że mamy właśnie tyle żelaza. Odcinki nie będą aż takie długie, no ale wiadomo. Jakbyście chcieli kiedyś odcinek, który trwa, nie wiem, no to dajcie znać w komentarzach, to wtedy coś takiego no, jak się pojawi. Muszę w ogóle zabić krówki tu. Okej, na chwilę tylko dałem peaceful, ale to tylko na chwilę, na jakiś moment. Okej, jesteśmy już na 20 którejś dopiero. Ale dobra, musimy.
Okej. Więc wykopujemy się jak najszybciej. Musimy się wykopać. Okej, mamy dużo bardzo żelaza, więc jest to dobrze. Okej. Okej, już dzisiaj nagrywam drugi odcinek tak naprawdę. Ale nie mogę tak wrzucić, bo ja się nie wyrobię. Wiem, że się nie wyrobię z tyloma odcinkami. Okej, idziemy do góry w takim razie. Okej. Jesteśmy już na tej kratce. Już jesteśmy na ponad prawie cztery, no już jesteśmy na 44. kratce. Pyk. Okej, więc idziemy. Jesteśmy teraz aktualnie na 49. kratce. Okej, teraz jesteśmy na 54. O, już chyba jest. To jest końcówka. No, to już musi być końcówka. Jesteśmy na 60. O. No i fajnie, jeszcze jest noc. To już... O, jesteśmy w naszej wiosce. Poczekajcie, time set 1000 zrobię. Okej. Jest ładnie. Potrzebuję jeszcze trzciny. To jest pytanie, ja nie mam trzciny. O, tam jest trzcina, jacie. No, mój kolega, miałem z nim nagrywać. O, ej, bo ona daje... Właśnie, one dają coś fajnego. Ale nie dostałem od niej, one te z atramentem właśnie coś dają. A w ogóle jesteśmy na taj, tak, znalazłem wioskę, bo jesteśmy... No nie nagrałem tego, ale myślę, że już niedługo ponagrywam. W ogóle ja muszę zabić krowy. Dobra, idziemy na poszukiwanie krów. Ja mam tu spawn pointa, najwyżej się killnę. Muszę, bo ja później zapominam o tym gamerule keep inventory true. Okej. Tu mamy o, świnie też się w sumie przydadzą. Wiesz co, ja już ustawię difficulty normal. Okej.
No. Okej, mamy tutaj trochę tych właśnie, ej, nożyczki zrobię, bo łóżko mi będzie naprawdę potrzebne. Okej, i wełna też w sumie mi będzie bardzo potrzebna. Dobra, może nie, od was nie będę akurat zabijał was. Dobra, mamy krówkę, ale nie da... O, nie mamy dwie skóry, to poczekajcie szybko. Okej. To jest najlepsza, ale będzie rzecz, okej. Mamy książkę, więc ja robię w takim razie coś takiego. Okej. Okej, mamy w takim razie enchanting table, a nie mam lapisu, ups. No teraz to jest trochę lipa w sumie. O nie, gdzie mój kilof? Mam kilof, dobrze, już się wystraszyłem, że nie mam kilof. A wiecie co, ja sobie jeszcze przepalę może. No i będzie spoko chyba, jak przepalę. Mamy 16 minut filmu, za chwilę będę film kończyć powoli. Okej, przepala się żelazo. Ja z tego żelaza planuję zrobić zbrojkę. Tylko, ale nie da się robić gamerule random tick speed na 100. Zobaczcie, jak to też będzie. Ej, nie laguje wcale. Okej, albo nie, bo to tylko przyspieszę. Gamerule random tick speed 1. Okej, dajmy. No i jeszcze jedno i będzie fajnie. Ogólnie, no bo zrobimy sobie dalszą część zbroi, jak pójdziemy już do kopalni. W sumie chyba peaceful włączę i tak. Bo nie wiem czy... Dobra, to bo jeszcze zdenerwowałem przez to, że ktoś, jakiś haker nam zepsuł serwer, ale tak na serio muszę wam chyba pokazać. Aha, właśnie, ej, ja zrobię sobie w sumie więcej tych piecyków, okej. Pyk. Dobra, tych bez tego i mamy jakieś 8 piecyków. No, może fakt, przesadziłem trochę, ale chyba można tak zrobić, pyk. No dobra, więc poczekajcie, gdzie? O, tu się nam przepala, ja wezmę tylko połowę, żeby się nam tutaj ładnie przepaliło. Tutaj mamy 6, to podzielę to, no.
Okej, w takim razie ja robię coś takiego. Tutaj wrzucam to. Tutaj wrzucam resztę, okej. O, już mam na kolejną część zbroi, więc robię to. Okej, jeszcze mi zostało. Czy ja zrobię całego seta? Zrobię oczywiście, że uda mi się zrobić całego seta. Dobra, już za chwilę będę kończyć odcinek. Okej, w takim razie pyk. O nie, gdzie tu się przepala? O, tutaj się przepala to. I tu, okej, więc jest spoko chyba. Okej. Okej, więc mamy już zbroję. Dobra, ja wszystko już chyba mam oprócz. No, w sumie wszystko już zbiorę. Okej, zbieram wszystko w takim razie. I pyk. I pyk. I pyk. Okej, więc ja idę w takim razie już do domu. O, mamy jeszcze świnię, więc zabiję ją po drodze, ale w następnym odcinku postaram się farmę zrobić i mam nadzieję, że to się uda. Okej, już jesteśmy przy wiosce. Więc to jest już dobrze, że jesteśmy przy wiosce. No a ja chyba już dzisiaj nie nagram więcej odcinków. No chyba tak. Okay. Czekajcie, ja włączę na chwilę dźwięk. Ej, to nie te chyba dźwięk. Ej, działa dzwon, ale ja wyłączam, bo ja nie chcę. Mnie często właśnie tak rozpraszają dźwięki. Okay, nie, właśnie się pojawi niedługo seria z One Blockiem i ja tą serię Minecraft, ale to ona zostanie usunięta. No było tam z dwa odcinki. Więc moi drodzy, chyba możemy zakończyć już ten odcinek, więc dziękuję wam za oglądanie tego odcinka. Widzimy się już niedługo w kolejnym filmie. Trzymajcie się, bo pozdrawiam was serdecznie. Pa, pa!